Dobrze, pięknie.
Póki co przynajmniej.
Pięknie, pięknie.
To mów od razu, kiedy nie będziesz słyszał. Dobra, to otwieram drzwi.
Okej. Dobrze, dobrze. Powolutku do przodu.
Ktoś nie wziął latarki, bo jedna została.
A ja pewnie nie wzięłam. Ja nie potrzebuję, ja lubię błądzić w ciemnościach.
Dobra.
SOS. Wam pomoc.
Co to? Co tu się...
Co? Co się stało?
Co?
Co to było za dźwięki?
Dobre pytanie.
Dobra, lecimy. Kosmos! Na jaką planetę lecimy?
Do kosmosu. Na koniec świata i jeszcze dalej.
No ja. Na koniec świata? Tak, dokładnie tak. Wow, gdzie my jesteśmy? Wow, co to za planeta?
Co to jest?
To szara strefa.
A czemu my nie latamy?
No niestety, to nie jest taka ta gra. Luna, niestety. To jest gra pełna szarości.
Dobra, Dacek, ja cię nie wypuszczam, ale skoczysz na dół, co? Czy nie skoczysz na dół?
Gdzie na dół?
Proszę, proszę, zapraszam do mnie. Zapraszam do mnie na zwiedzanie.
Oho, zwiedzanie idę.
Tak. Tam są bardzo...
Że ja nie skoczę? Że ja nie skoczę?
Dobra, tu mamy bardzo ciemne, szare tunele. Nie wiadomo, co się w nich kryje.
Ale jest taki ciemny tunel, nie można tu dać jakiegoś koloru?
Nie wiadomo, co się w nich kryje. Może się kryć wiele rzeczy.
Zaraz tam coś wyskoczy na głowę.
Możliwe, możliwe.
Jest taka opcja.
Jest taka opcja. No, tutaj zostało wybrane. Wybraliśmy tą ścieżkę. No dobrze. Idziemy naprzód. Nie wiemy, co nas czeka po drugiej stronie. Błądzimy, ale chcemy przeżyć.
Ale fajny laser.
Co to za latarka?
Mikulia, skoczysz?
Już skakałam ostatnio. Chcę jeszcze trochę pożyć.
A, dobra.
<laughs> No, może później.
Przejście obok tego i nie zginąć?
Tak.
O, błądzimy tunelami już trzeci dzień. Nie wiadomo, kiedy skończy nam się tlen.
Czekaj, czekaj, Mikulia, poczekaj, trzeba to dograć.
W sumie wiadomo kiedy.
Jeszcze raz to powiedz. Jeszcze raz to powiedz.
Błądzimy w tunelach już trzeci dzień. Kończy nam się tlen. Mamy go już z 20%. Ledwo żyję.
Nakłamie, mamy 80.
Ledwo dłuższy, ledwo dycham.
Już koniec. Koniec materiału, Mikulia, przykro mi.
O, to jest lampka. Jest światełko. Światło w tunelu. Nie natrafiliśmy jeszcze na żadnego...
Nie idź w stronę światła! Nie idź w stronę światła!
Nie natrafiliśmy jeszcze na żadnego mieszkańca tej planety.
Idziemy w stronę światła.
Nie natrafiliśmy. Jestem ciekawa, co ją zamieszkuje, ale nie jesteśmy w stanie na nikogo natrafić.
Mikulia, musisz jakoś ostrzegać, że robisz Content. Musisz jakiś, nie wiem, pyk.
Ale ja cały czas robię content. Ja cały czas robię content, ale ja cały czas robię...
Ale musisz jakiś pyk zrobić, bo mamy ograniczony materiał.
Nie, skończyła mi się latarka, więc już nawet nie mogę świecić, ale trudno. Idę dalej.
Ta latarka się może skończyć?
Idę naprzód.
Co mówisz?
Tak, może się skończyć, bo właśnie mi się skończyła. Właśnie mi się skończyła. Bo... <laughs>
Nie podoba mi się ten dźwięk.
Idziemy dalej. I nie wiadomo, co nas tutaj czeka. Moi towarzysze zostają w tyle. Czy my tu nie byliśmy już?
Nie wiem.
Byliśmy.
O Boże, no co za gówno.
Wróciliśmy.
No czemu my tak błądzimy?
Teraz robimy kółko.
Gdzie są mieszkańcy tej planety?
Pochowali się, bo się nas boją.
Mikulia, bo ty prowadzisz.
No ja prowadzę, ja jestem najgorsza w prowadzeniu. Przez to, że ty zacząłeś prowadzić.
Ja mogę prowadzić.
Ach. Doprowadź.
Nie, no mam kamerę, nie mogę.
Oni się pochowali chyba, bo się nas boją.
Ach. Zmęczyłam się już, w sensie mam te...
To tutaj to chyba wychodzimy. Tu wychodzimy.
Nie mam staminy. O, faktycznie wyszliśmy tak całkowicie.
No tak, ja mówię.
Poddaję się. Ta planeta jest niezamieszkała po prostu. No,
Nie, no
No jak to
tak się składa.
Mikulia.
tak? Tak nie może.
Wracamy, wracamy, wracamy.
<laughs> Na modach było więcej!
Bez kontentu nie wyjeżdżam.
Na modach było więcej potworów. Nie wiem, o co chodzi.
To jest nieprawda.
<laughs> Prawda? <laughs>
No coś tu musi być gdzieś.
Nie, to tak.
No to jest niezamieszkała planeta.
Nie no. Tak mówisz, Luna. Jak będzie, to będziesz płakać.
Niezamieszkała planeta, niestety.
Taka słaba ta planeta, nawet jumpscare'a nie dadzą.
Aha, tak.
Dobra, to mam pomysł.
Dawaj.
Biegnę.
Już mi dał jumpscare'a, bo myślałam, że coś wyszło ze ściany.
Biegnę z tobą cały czas.
Czy coś nas na pewno nie goni?
A może nie biegnę.
Nie, już połowę tlenu nie mamy, halo.
No, a kontentu zero.
No, kontentu zero. Where mieszkańcy planety? Dobra, nagrywaj mnie. Trzeba coś zrobić.
Nagrywam, nagrywam.
Trzeba coś zrobić. A! Au. Ale śmieszne.
Ale będę mieć widzów, ja pierdzielę, śmieszne XD, XD.
Ale super. <laughs> XD. XD.
No,
<laughs> O kurde. O nie! O nie! Imir, proszę, pomóż mi! Imir! Imir content! Imir content! Imir content! Imir content! Imir nagrywa, jak mnie pożera! Imir! Imir!
Ze wszystkich potworów akurat ja się boję pająków, więc trochę niefajnie. A i chyba nie wyjdę stąd. No Boże. No nie wiem, gubię się ciągle.
Musicie kamerę ode mnie zabrać.
Gubiłam się. Gubiłam się. Jest to na pewno niepowtarzalne, że się zgubiłam znowu. O, spróbuję tędy może wyjść. O kurde! Ze wszystkich potworów na świecie! Wolę, żeby to mnie pożarło niż pająk, naprawdę! Wszystko tylko nie pająk, błagam! <laughs>
A bo ty zginęłaś!
No, błagam, wszystko tylko nie pająk, przed chwilą zginęłam.
Myślałam,
No kurde, wołałam cię i mir content, pająk mnie łapie i niestety.
No ja, wiesz co, mnie złapał jakiś coś od ściany, nawet nie wiedziałem od sufitu, nie wiem, co to jest w ogóle, jakaś taka gwiazda mnie złapała.
A, to nie wiem. Znaczy, no mnie pająk gonił przez pół gry i to było takie przykre.
No.
Już wolałam umrzeć od kogoś innego niż od pająka, bo ja wiesz,
nie, to tam dalej stoi.
No cóż.
arachnofobię, od razu zamykam oczy. <laughs>
To tam jest cały czas.
Ja zginąłem wcześniej.
No. O Boże.
No oni nie wiedzą, pierwszy raz grają.
No wiem, ale te schody aż tak chamsko były. Ajaj.
Dobra, powiem wam tak, materiał był super, ale niestety nie udało się z nim uciec.
Mikulia, masz zadanie znaleźć Daczka.
Mam zadanie znaleźć go? Pewnie... A, tutaj, no na suficie, na szafce. <laughs> Chilluję sobie.
Nie ma go tam, co ty gadasz?
Chilluję sobie.
Ja nic nie widzę.
Dobra, otwieramy! Boże, kolejny dzień bez żadnego kontentu. Kocham grać w gry komputerowe. Kocham nagrywać na YouTube.
Dajcie mi rozwala na każde godziny.
Kocham nagrywać na YouTube. Wstawiony film zero. <laughs> Dobra, chodźcie.
Chodźcie, pysiaki.
Weź kamerę, Mikulia, no.
Mikulia nie wzięła.
Robimy content, ja? Dobra, spoko.
No weź no, żeby nie było, że na kogoś zwalisz winę.
No ale ja nie zwalam winy!
Wiesz ty.
Ja nie zwalam winy, ja nie mówię, że wasza wina, no pajo.
No, za późno, wychodzimy, nie mamy oksygenu, no, za późno coś, no, za źle.
No, bo to akurat prawda, ale to nie jest wina.
Nie, właśnie nieprawda.
Ale ja też za późno, ale ja też za późno wychodzę, wiesz, o co chodzi.
Ale to jest nieprawda, bo wychodziliśmy wcześniej, tylko nas zaczęły moby atakować i nie mieliśmy jak wyjść, bo po prostu się nie dało przejść.
Ale wydaje mi się, że dlatego.
To nie była nasza wina.
Jak coś tak wygląda, co by tam stało to
O. No nie wiem, spróbuję wyjść wcześniej. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie.
Jak coś ja gram ostatnio, teraz i idę.
Okej.
Jasne.
A jak to się robiło? Dzień dobry, nagrywam wstępniak do naszego super filmu, jeżeli będzie odtwarzany, bo nie wiadomo, czy przeżyjemy, czy jakiś pająk nie będzie nas czekać, ale ogólnie spoko bardzo, co nie? To nie wszyscy? Ta, super jest.
No. Musimy przeżyć. Naszym celem jest przeżycie.
Co to za życie? No.
O nie!
Lasek!
Ała, bolało.
Ale miękkie lądowanie.
Zdecydowanie nie. Nie, nie było miękkie. Bolało. Chyba ciebie.
Dobra, prosto.
No to prawda, mnie bolało.
No mnie też trochę.
Ale kawałek.
Ała. To już trochę bardziej bolało.
Dobra, stawię tu latarkę.
Ja cię zapraszam do mojej rezydencji, widziałaś?
O, ciemności.
Zapraszam, zapraszam. Bo chciałabym znaleźć
O, tu
Ja też tam idę
później
tutaj
w
wyjście.
są.
ciemności.
O, tu są pająki, w prawo nie idźcie.
Co? Jak to pająki są tam? Nie no, bejtuję,
No, tutaj nie ma
A to ja idę w prawo.
bejtuję.
Tu nie ma pająków. Tutaj trzymałem tego pieska mojego, ale nie wiem,
Jakiego pieska?
Co?
nie do końca wiem, gdzie go schowałem. Gdzieś tutaj.
Kurde, się już gubię. O nie.
Ja nie.
Może był głodny i poszedł.
Tylko jak coś tego nie karmiłem przez miesiąc, więc uważajcie.
Aj, coś słyszę. Coś słyszałam, takie tutu.
To jest taki dźwięk, jak chodzisz po tym.
O, no. Coś tutaj wyskakuje.
Co to jest?
Co jest?
O, siema.
O, jest!
To jest jakaś żaba.
Jakiś słodziak.
Co to za żaba?
Nara.
Gonimy go, gonimy, gonimy.
Dawaj, dawaj, no.
Ale ktoś musi mi świecić, bo ja nie mam latarki.
Ja nie wziąłem.
Polowanie na żabę.
Gdzie on poszedł? Gdzieś tu poszedł. Tam? Nie, chyba nie słyszałam drzwi.
Chyba znika.
On znika? A może tam?
Chyba tak, bo on tak ucieka i znika nagle. I
A.
No nieźle.
zaraz się pewnie pojawi znowu.
No nieźle zgubiliśmy go.
O, znowu słyszę ten dźwięk.
O!
A!
O, panie ślimaczku! Ale jest pan mega fajny. Co jest? Ej, musi...
Żaba.
Bardziej się boję tego ślimaka niż pająka, szczerze.
Tak? A ja nie. Ale ślimak, musicie zrobić coś z tym ślimakiem, żeby być śmiesznym.
No, on wygląda creepy, nienaturalnie.
O kurde.
Dobra. Ała, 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 nie, nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie!
O kurczę, nie aż tak, nie aż tak! O kurde, nie! Co się dzieje?
No nieźle.
Nie!
O Jezu.
Nie puść mnie, zostaw!
O nie!
Zostaw mnie!
Luna, nie bał się mnie.
O nie! Tyle ofiar, ofiary ślimaka i liczba tych ofiar nie jest znana do końca.
Dobra, uciekajmy.
A nie, latarka mi się skończyła.
Mikulia, gdzie jesteś? Bo się zgubisz.
Tutaj.
A ty jesteś najważniejsza z kamerą aktualnie.
Tak, jestem przy LOL.
Wow.
<laughs> A gdzie ty jesteś?
No to musicie wejść na dół. O, tu.
A, okej.
Witam.
LOL, o dobra, LOL dał radę.
Siema.
Dobra. Ile masz procent?
40% filmu.
Ile?
40. No bo nagrałam dużo ślimaka.
Łe, to ci panie, ile content. Dobra, tu możemy wyjść, a tu możemy iść dalej.
<laughs>
Ała! O, rzućcie latarką,
O kurde!
O!
latarką rzućcie. Pod kół przytrzymajcie kół i rzućcie latarką.
Latarką, latarką! Ja nie mam latarki!
Ła!
Proszę, niech ktoś mu pomoże!
Nie zadziałało.
Proszę, pomóż mu!
Co się stało?
Musisz w gwiazdę rzucić, w gwiazdę, szybko, bo zginie.
Proszę, pomóżcie! O kurde, coś mnie goni!
Co to?
Proszę, coś mnie goni! Błagam!
To jest ślimak!
A to jest ślimak! Ja pierniczę.
Zgubiłem latarkę, no nieźle.
On nie goni mnie, no nie mogę!
Nie mam latarki już.
No idzie po mnie, no ja nie mogę, no zesram się. Dobra, ominę go jakoś. A pomóżmy Imirowi, pomóżmy Imirowi.
Latarń.
Ej, nie wiem, gdzie jest wyjście, gdzie jest wyjście?
Bo ja nie idzie.
W którą stronę jest wyjście?
Nie wiem.
Kurde, no ja też nie wiem, Imir wie, gdzie jest wyjście, ja pierniczę.
W ogóle zgubiłyśmy coś.
XD, tylko Imir wie, gdzie jest wyjście, a Imir jest gdzieś nie wiadomo gdzie. Dobra, gdzie jest wyjście? Musimy znaleźć wyjście. No ej, no zastanówcie się, serio. Ja mam samą orientację.
No nie wiem, <laughs> pierwszy raz to grałam.
No dla mnie wszystko wygląda tak samo.
O, latarka.
Pewnie tak nie działa. O.
Jednak działa. Dobra.
A, to jest może moja latarka.
Wyglądają coś chyba
To jest może ta...
Wyjście!
Bo to jest latarka, którą położyłam obok wyjścia, żeby wiedzieć, gdzie jest wyjście. No i super.
O.
Dobra, dawajcie.
<laughs> Nie się umarłem, bo nie umiałem rzucać latarką.
Tak. No niestety ja zostawiałam latarkę, żeby znaleźć wyjście i się opłaciło.
Teraz nam coś powinno wyskoczyć na koniec.
Nie, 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 mam nadzieję, że nie.
Dokładnie.
Dobra, musicie teraz stanąć obok obok naszego pięknego statku i powiedzieć parę słów, bo mam jeszcze 10% słów kończących albo robić jakiś content. Więc stańcie sobie i nie wiem, róbcie fikołki albo skaczcie, coś tam. Powiem wam kiedy, ale musicie mówić, musicie mówić, halo, content! O! O, content!
Co to?
O, kurde! O! O! Content!
To masz go.
No i super. Pozdrowienia!
Niestety Imir tam został.
Dobra.
<laughs> Ojej.
No Imir niestety już z nami nie ten.
Ej, ale udało się.
Imir już niestety z nami nie będzie.
Imir niestety został w świecie ślimaków.
No bo latarkami się chujowo rzuca i tyle.
No ja nie miałam latarki.
A ja miałem.
Ja specjalnie stawiałam latarkę. Specjalnie stawiałam latarkę po to, żeby znaleźć wyjście i się opłaciło. A, Imir ty głuptasku. Jak się rzuca? Tak? O. Gdzie jest Imir? Imir! Widzisz, udało się.
Nawet nie wiem, jak to skomentować, że nie udało wam się mnie uratować.
Ja nie miałam latarki!
<laughs> Z tej pułapki.
Ja nie miałam latarki, więc oni rzucali.
Miałeś kamerę?
Nie wiem, jak tam rzucać.
Kamerką mogłam rzucić? To nic by się nie stało?
No tak, czy nie?
No to nie wiedziałam.
Czekaj, no teraz nie sprawdzimy.
To nie wiedziałam. No latarki nie miałam, ale oni mieli. Dobra, mamy płytę. Możemy obejrzeć agonię Imira. Możemy obejrzeć agonię Imira w zwolnionym tempie, ale super. <laughs> Dzień dobry, nagrywam wstępniak do naszego super filmu,
O, jestem chętny.
Yo, it's Mikulia, uwu.
jeżeli będzie odtwarzany, bo nie wiadomo, czy przeżyjemy, czy jakiś pająk nie będzie nas czekać, ale ogólnie spoko bardzo, co nie? To nie wszyscy? Ta, super jest. O nie. Co? Jak to pająki są tam? Nie no, bejtuję, bejtuję. O, jest! O, jest! Jakiś słodziak. Gonimy go, gonimy, gonimy. O, panie ślimaczku!
Ale masz 500 viewsów.
Pół godziny. Będzie pół godziny ślimaka ogólnie.
Pan mega fajny.
Co jest? Ale ślimak, musicie zrobić coś z tym ślimakiem, żeby być śmiesznym. O kurde. O kurczę, nie aż tak, nie aż tak! O kurde, nie, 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 co się dzieje? A! O nie! <laughs> O nie, tyle ofiary ślimaka.
Dużo ślimaka?
I liczba tych ofiar nie jest znana do końca. O kurde! Latarką, latarką! Ja nie mam latarki! Proszę, niech ktoś mi pomoże!
<laughs> Imir umierał.
Proszę, pomóż mu!
To było śmieszne.
Proszę, pomóżcie! O kurde, coś mnie
No i
Mnie zaatakował ślimak.
goni! Proszę, coś mnie goni, błagam! A to jest ślimak!
No nawet dobre viewsy są.
Ja pierniczę. On nie goni mnie, no nie mogę. XD, tylko Imir wie, gdzie jest wyjście, a Imir jest gdzieś nie wiadomo gdzie. Mówić, musicie mówić, halo, content!
To prawda.
O! A, content! O kurde! O!
Ej, Zacek, masz fajny strój.
O! Content!
<laughs> Dzięki.
<laughs> No i to tyle.
Ogólnie to tak mniej więcej 50 razy ogłuchłem przy oglądaniu tego filmu, jak Mikulia krzyczała.
XD. A, przepraszam.
Ale bardzo, nie, no tam wiesz, nie problem, ale bardziej dziwi mnie, że gra nie daje ściszyć w materiale.
<laughs>
Ale ogólnie bardzo, bardzo dobry materiał, Mikulia, bardzo dobry.
Dziękuję bardzo, starałam się.
Naprawdę, ocena tak 9,5 na 10.
<laughs>
Brakuje więcej datka jakby było, to by było lepsze.
No, właśnie nie odzywał się nic. Mówiłam im pod koniec, żeby mówili jakieś rzeczy, żeby skakali.
No, nieźle Dacek, to twoja wina.
No.
No nieźle. Byłem zajęty rzucaniem latarką, która w ciebie nie trafiła, no cóż.
A 10 na 10 na pewno by było, gdybyście mnie uratowali z tej rozgwiazdy.
No. Tak.
To by było w ogóle super.
To było fajne, ale pamiętasz, jak krzyczałam, jest to dokumentowane.
No.
Pomóżcie mu, pomóżcie mu, no.
A, no tak.
To prawda. Ja byłam motywatorem.
Powinnaś komentować mocniej.
<laughs> Starałam się komentować mocno.
No, jakbyś komentowała mocniej, to by dodatkowo się udało, zdecydowanie.